Ciśniemy, proszę Państwa, ciśniemy z robotą. Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Beer Factory. A my, proszę Państwa, tutaj ciężko pracujemy z chłopakami, no bo trzeba, nie? No bo trzeba. I się siuwaksy tworzą elegancko. Tutaj, kurczę, jeden z widzów napisał, że jak ostatnia paleta siuwaksa Pabellusa będzie produkowana i później będzie przejście na nowy, niekoniecznie lepszy, ale nowy przepis, no to tutaj mam zamówienie na ostatnią paletę, żeby tego. Dobra. Miecio! Hopie, pamiętaj tam, żeby widzowi tę jedną paletę wysłać, co? O, bo to, kurna, żebyś nie wychlał. No i dobra, co słychać, słuchajcie, w wielkim świecie produkcji jakże zacnego siuwaksa? No, ten se tu robi. Ale podobno on był przypisany rzekomo niby do czyszczenia. Ja tam nic nie wiem, nie? Ale możemy go przepisać, nie? Możemy go, powiedzmy, stację roboczą mu przepisać, tak? Więc tu załóżmy, nie, tak, nie. O, zniszcz połączenie. Sru i sru. Aha, tego się nie da zniszczyć, tak? Czyli przepisać się nie da. No dobrze. Czyli ja go muszę po prostu wziąć, stąd zabrać. No dobrze, skoro muszę, no to go zabierzmy. Przypisz stację roboczą. No i dobra. I robię to przy was, tak? Żebyście widzieli. I patrzcie uważnie tym razem, no żebyście nic nie przegapili, nie? Tutaj to miejsce paletowe jest przypisane do komputera. No i teraz tego dziubasa. Słuchaj, ja nie mam całego tutaj wieku, nie? To jest ograniczony czas antenowy, kuźwa, więc rusz dupę. Tak kulturalnie powiem. Przypiszmy go tu. I sru. No i dobrze. I co? I on spier tego. Ale jest przypisany. I nigdzie indziej już nie jest przypisany. I nie ma czyszczenia tutaj włączonego, więc jest do doków rozładunkowych, więc co wy tutaj gadacie, że on czyszczenie ma? Że gdzie tu jest to czyszczenie? Bo ja tu nigdzie nie widzę. Jest tak, jak było. I on nie chce po prostu tutaj robić z niewiadomego powodu. I cholera wie, o co kuźwa mu się rozchodzi. Gdzie leziesz, kurna, no to już bierz chociaż rozlewaj ten browar, no.
Już, hono, hono. Przecież... Także nie mam bladego pojęcia, o co tutaj chodzi. Ja strasznie wnikliwie czytałem te komentarze, bo tam tłumaczyliście, jak to zrobić, bo u kogoś tam podobno działa. No i miejsce paletowe, no jedno też wystarczy, żeby chociaż jedna paleta się tu pojawiła, tak? Nie cały tir, tylko jedna paleta. No ale kurde, Gamoń jest jakiś uparty, no i nie wiadomo, o co mu się roztegowuje, no. Ja to mogę skasować, załóżmy, psru. I powiedzmy, nie wiem, no teraz chcemy rozładowywać, tak? No to nowe połączenie, pyk. I tam do tego miejsca paletowego. Przecież miejsce paletowe to miejsce paletowe, no dźwig tutaj powinien dotrzeć. No i jest, no i to jeszcze dodatkowo na zielono. No. I what the fuck? Nie mam bladego pojęcia, proszę państwa. Nie wiem, o co tu chodzi. To jest dla mnie czarna magia, kuźwa, jestem jakiś, nie wiem, albo oporny na wiedzę, albo tu jest coś nie halo. No bo ja już nic nie jestem w stanie wymyślać. No jest miejsce paletowe. I takie tam, chocki klocki. No dobrze. Co słychać dalej? Tu widzę... O, a coś się zdarzyło? A ty działasz sobie, dobrze, to działaj sobie, to nam nie przeszkadzaj sobie. No dobra, tutaj zaraz kolejna paleta będzie, słuchajcie, gotowa do tego, do wywiezienia. Jak na razie to składuję tutaj na tym miejscu, na którym składować nie powinienem. No z tego względu, że po prostu jest miejsce, tak? I nie chcę sobie tam zapychać przejazdu. Kurwa, możesz jadąc do przodu nie cisnąć, że niby na wstecznym, bo to wkurza tak, że to pikanie. Dziwna jest ta konstrukcja tego wózka, ale... Dobra, hono. Do góry. I attention. Dobrze. Podstawmy szybciutko paletkę, co by się tu ładowała następna. <clears throat> Proszę uprzejmie. A my jedziemy odstawić kolejną. Nie jest źle, słuchajcie, nie jest źle, naprawdę. Tutaj myślę, że potężnego tira wyeksportujemy. Jak już to wszystko się raczy uzbierać. To już czwarta paleta, proszę państwa. Także będzie dobrze. W międzyczasie, drodzy państwo, trochę dla fanu zrobiłem tutaj dwa kontrakty.
Tak, żeby jeszcze troszeczkę może budżet podreperować, o tego typu rzeczy. Jeden za 876, o, elegancko, a drugi za 754. Także myślę, że całkiem, całkiem nieźle. Przez co mamy na koncie 3778 dolców. No i gitara. I bardzo dobrze. Zobaczmy, jak tam sytuacja, jeżeli mowa o butelkach, bo tam już się chyba coś pokończyło, tak coś czuję. A, nie, on jeszcze ciśnie. A to wiecie co? Chwilunia. Znajdźmy pracownika, który nie... A, Noa. Dobra, idziemy. Noa, Noa, synu, bo... Aha, pracownik będzie się poruszał szybciej. Okej, ulepszenie. Za dwa koła. I, a, ojej, zobaczcie, a te ceny chyba tutaj to szkolenie całe to chyba podrożało. Coś tak mi się wydaje. Ciekawe. Który by tutaj ziomuś miał jakieś coś, co by mogłoby mi się przydać? O! <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Kruszarka do ziarna. Wiecie co? Spróbujmy tego Liama Smitha przypisać, bo on ma poziom maksymalny, do żurawia. I zobaczmy, może innego, bo ja się na tego etanola uparłem, a może po prostu z tamtym jest coś kuźwa nie tak. Może tamten jest jakiś taki psychiczny. A co tu się wydarzyło? Ciekawe. Hono, hono, synu, będziesz tu robił. Kuźwa, poczekajmy, aż on tutaj przyczłapie, bo... No. Nie, no nie spiesz się oczywiście, ja mam czas. Pewnie, że tak. No dobra, i sprawdźmy teraz. Proszę uprzejmie. Pyk. Aha, i spierdalasz, tak? Dziękuję, fajny jesteś. Natomiast tutaj coś się roztegowało z tym połączeniem. Zobaczmy. No przecież było połączenie i... No i co? A Liam spieprza. <laughs> Kuźwa. Nie, nie wiem, o co chodzi. Naprawdę, to już kolejny. Od kruszarki go zabrałem. Chciałem dać awans. A tu i takie o. Nie mam bladego pojęcia. O co się tu rozchodzi, kutwa. Nie wiem, czy tu coś trzeba jeszcze kliknąć. Import. Surowy słód. Tutaj opróżnij. No, opróżnij butelki. A nie, to opróżnione butelki. No dobrze, no ale... Bożeż ty mój. Za jakie grzechy? Co ja komu zrobiłem, że tak się to dzieje? To jest straszne.
No nic, no. Jakby to powiedzieć. A, zapłaćmy im. No nie mam szczęścia. Nie mam szczęścia po prostu. No i teraz na kruszarce też nikt nie robi też. Tutaj się opierdzielać będą? No nic, no. Dobrze, słuchajcie, bo my musimy butelki dostarczyć. Tutaj mamy 4 palety, tam oczywiście na rozlewni to też palety jakieś zapewne są, a my tu jeszcze musimy tego tira opróżnić, nie? W związku ze związkiem tak też zrobimy. Dobra. Dojedziemy, o, do samego koniuszka. I to już będzie finito. I teraz tir powinien odjechać, jak tylko puszczę tę paletę. Sprawdźmy tę zacną teorię. Pyk. O, i widzicie. Elegancko działa. Śmiga jak ta lala. No dobrze. Czyli my mamy to ogarnięte. Dobra, teraz trochę... Ale żeś kuźwa przejechał. Teraz trochę słodu bym zgarnął. Tutaj. Bo tam chłopcy jednak robią, tak? Więc żeby mieli na czym robić. A chłopcy robią, kuźwa, jak liam. To się wziął i gdzieś tam zbunkrował, bo na żurawiu mu kazałem robić. No, taki hopek, roztropek. No dobrze. Coś tutaj mamy. No, to teraz by wypadało wziąć i wózek. No i to taka robota właśnie, drodzy państwo, jest. No. Nic spektakularnego. Natomiast tu widzę, że się butelki totalnie pokończyły. I hopsa, paletka pełna. Sporo butelek tam czeka. Więc teraz muszę dostarczyć ziomusiowi buteleczki. No i będzie rozlewał dalej, nie? Oczywiście trzeba będzie nowego tira zamówić z butelkami, bo to na pewno nie jest koniec. Ale wiecie co? Dostarczmy tutaj... Ile dostarczmy? 2 palety na razie. I sprawdzimy, ile jeszcze jest siubaksa zmagazynowanego, bo to wiadomo. Im więcej, tym lepiej.
No jeszcze jakieś turbo by się przydało. A, tu... Oj, ty synu mój, to jest turbo. Ale ja tu nie widzę, żeby on jakoś szybciej jechał. Tylko piłuje ryło. Dobrze. Misiu! Najpierw wyjedź, potem skręcaj. Dobra. I od razu zabierzemy paletę butelek, bo to niepotrzebnie tutaj stoi. Aj, kurde. No dobrze, spróbujmy jakoś tutaj wjechać. Dobrze, odjedźmy. I dostawmy nową, to się tam zgarnie te butelki ekstra, które się doczepiły. O ile będzie miejsce. Istru? O! Hono, hono. Ależ ta paleta, kurczę, stanęła. No, ciężko będzie później wózkiem podjechać, no ale spróbujemy, no zobaczymy. No, temu już kawy brakuje, to też przesada z tą kawą jest. Ja nie wiem, po co to na siłę tworzyć jakieś takie rzeczy. Czasoumilacze to mają być, czy jak to traktować, jak to nazwać, bo to są przeszkadzacze. No. Już mógłby biegać ten ziomuś, po prostu mógłby biegać, a nie, że on musi jeszcze angażować swój czas, którego i tak nie ma, w to, żeby iść do ekspresu i kawy się nachlać, po to, żeby mógł biegać. No, troszeczkę taki, można powiedzieć, już na siłę, na wyrost takie trochę moim zdaniem jest, ale nie wiem, co państwo sądzicie na ten temat. Dobra. I sprawdźmy w takim razie, bo to mieliśmy dwie palety dostarczyć i zobaczyć, ile tam jeszcze siuwaksa jest zmagazynowanego, więc będziemy wiedzieć. Nasz ziomutek już nie biega, bo już mu tam kawy zabrakło. Także w slow motion trochę chodzę, a tu jest jeszcze, słuchajcie, 352 litry. Ilość butelkowana 3167. Ło. No jest moc, jest moc, nie powiem. Natomiast proponuję, żebyśmy może, bo i tak, kurwa, z tym wstecznym nadało. Proponuję, żebyśmy tutaj zabrali jedną paletę słodu, bo no i tak jedziemy, nie? I tak w tamtą stronę jedziemy, bo do ekspresu. W związku z tym mogę wziąć chłopakom paletę, a niech robią.
Także tak, podsumowując. Przepiąłem pracownika, innego dałem, no i też nic nie wyszło. I koniec podsumowania. Zostawiłem tutaj pustą paletę, tu jest nowa, ale trzeba tego całego Liama podpiąć z powrotem. Chyba że byśmy wzięli tego świeżaka, nie? Ale ja to się muszę koniecznie kawy napić, bo to przecież nie da się biegać w ogóle ani robić. No. Zapłaćmy chłopakom. O, kawusia jest gotowa. I który to był? Ten Noa cały, tak? O. No, to weźmy go. Czemu nie? Przypisz stację roboczą. I rób. Ja naprawdę nie mam bladego pojęcia, <clears throat> dlaczego mi tutaj to nie działa. Ten pracownik. Ale możemy zrobić jakiś kontrakt po to, żeby coś tam ulepszyć, powiedzmy. Co by tutaj ciekawego było? To nie. To nie. To nie. To 25 worów. 17 to nie. To możemy zaakceptować. To możemy zaakceptować, ponieważ, drodzy Państwo, tutaj chyba powinny być 24 worki, a tutaj mam jeden taki wolny. Więc to by na szybko można było zrealizować i by kaska wyleciała, nie? Czemu nie? Dobra, o właśnie, 24, ok. I tutaj jeszcze ta jedna paletka. To będzie akurat 25, równiutko, bez tam żadnej nadwyżki. I od razu jeszcze dotankujemy tego naszego mobila. Naszą Formułę 1. A, czekaj, przypnij się. O. Okej. Kontrakt oddamy. Potwierdź. No i bardzo ładnie. Nie chcę tego. Że kuźwa na waciki mi nie starczy. No i tą butlą to lepiej, kurde, po słupach nie walić, no. To się bardzo źle może skończyć. A nie ma informacji, że Francis przypałętał się, nie wiem, no wezmę wora, bo trzeba będzie pewnie rzucać w niego, ale nie było I'm back, czy coś. O, teraz dopiero. No to No, i co? Francisku? Porypany ty. Gdzie mi tam? O ty. No ci się kurwa pośmieję zaraz. Ejku, no. No. Spoiler 3. No dobrze, no dobra, no dobra.
I'm leaving.
Dobrze, no trzeba mu było wciry spuścić. Dobra, a ja tu jestem w trakcie, słuchajcie, transportu palety. Więc, no cóż, no cóż. Trochę mi zawrócił w głowie. Natomiast będę potrzebował, słuchajcie, ogarnąć temat kolejnego właśnie ciągnika siodłowego z butelkami. Teraz tylko pytanie brzmi, po ile te butelki będą na rynku? Sprawdźmy to. Rynek globalny. O, nie, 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 ale to minutkę, to chyba możemy poczekać, tak? I zobaczymy, bo być może będzie jakaś intratna oferta, która nam tu pozwoli na zakup tira, palet z butelkami, no bo to naprawdę mamy sporo tego siuwaksa Pabellusa i no i właśnie, no i w tym momencie musimy lawirować, ale zastanawiam się, bo ja nie pamiętam, ile było butelek, tam chyba jeden rząd był, nie? Czyli 8 palet było, jeśli mowa o tych pustych butelkach zamówionych wcześniej. Natomiast tutaj mamy jeszcze słód do rozładowania. Ile tam tych worków jest? Palet, znaczy 2, 4, chyba 5, jeżeli, albo 6, jeżeli, no coś koło tego. Także chłopcy mają jeszcze co robić. Tutaj 20 sekund będzie nowa oferta. Mam nadzieję, że z potężną obniżką. No ale <clears throat> tak czy inaczej to my musimy zamówić, tak, buteleczki. Niestety pokończyło się wszystko i no i w tej chwili nie mamy. Dobra, uwaga. A, no nie jest to znacząca obniżka, ale jak to mówią, lepszy rys niż nic. Dobrze, 8 palet zamówię, bo nie mogę się wypłukać z całej kasy. No, tylko czekajcie, bo gdzie on podjedzie? Oto jest pytanie. Powinien chyba na to stanowisko tutaj podjechać. Zaraz będziemy patrzeć. O, fioletowy przyjechał. O, tak też będzie. Dobra. To my możemy wsiąść do żurawia. O, i go od razu tutaj tam paletkę wziąć i rozładować jedną. Pyk.
Sobie przed wózeczkiem elegancko postawię, co mi było wygodnie. Dobra. I od razu zabierzemy, no bo to żeby na pusto nie jeździć, nie? O, i pyk, i śmigamy. Nie, z tym turbo to tutaj nic szybciej nie jeździ. Także nie wiem, po co to ulepszenie wózka było, ale no tyle tylko, że wygląda jak wygląda, nie? Także tak to tutaj mamy porobione. Ten już widzę, że opróżnił jedną paletę, dobrał się do drugiej. W porządku, to podmieńmy. Bo tamta to jest taka, można powiedzieć, rezerwowa, jak on weźmie i jedną... O, a ja tu nie dałem palety? O kurczę. A to zgrzeszyłeś, synu. No tak to chyba nie robimy, nie? No nie wiem, jak ja się do tej palety dobiorę, ale będę się bardzo starał. No. I tak to sobie leniwie, proszę Państwa, tutaj ta produkcja idzie. Niestety nie do końca tak, jakbym sobie tego życzył, ale nie można mieć wszystkiego. Natomiast można tutaj ogarniać no, różne te kontrakty, tak? No tam dla polepszenia swojej sytuacji finansowej i tej biznesowej tutaj, tak żeby mieć, powiedzmy, na jakiś rozwój, to można doraźnie kontrakty wykonywać. Możemy zobaczyć, jak tutaj wygląda sytuacja teraz. No to na pewno nie za tę cenę, to nie chcę tego. Tego też nie chcę. To mi się nie opłaca. To mi się też nie opłaca. No za 700, kurde, ale nie za takie psie pieniądze. No co ty. No i co? No i powolutku jakoś tam się rozwijać, tak? Aczkolwiek no dalej czekamy oczywiście na... Ja czekam na premierę, bo ten odcinek nagrywany jest jeszcze 9 stycznia. Premiera jest 10 zapowiedziana. I no trzeba chyba będzie jeszcze dzisiaj, a że jest po 19, no to już za chwilę praktycznie, jak dla mnie, na kanale pojawi się ankieta, dla was to już będzie wczoraj, no i będziemy wiedzieć, czy przy premierze rozpoczynamy na nowo, bo ja też muszę wiedzieć takie rzeczy. Tymczasem dzięki wielkie za obejrzenie materiału, zostawcie łapki w górę, zostawcie suby, sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do was, trzymajcie się i do zobaczenia, pa pa.